Siemaneczko, z tej strony Miki, witam was bardzo serdecznie na mapie Bolusiowo v7.1. Wraz ze mną jest sąsiad Michał.
Witam.
I zaczynamy sobie i mamy to I zaczynamy sobie od żniw naszym New Hollandem. Było tutaj testowane, czy wjadę przez tą bramę, bo wjeżdżałem z tyłem, ale przetestowałem, że wyjadę. Poza odcinkiem wyjechałem stąd na raz, a teraz o, dobra. Git. I lecimy sobie na pole bardzo, bardzo daleko. Aż na koniec mapy, aż normalnie w przystanek zasunąłem. Tam zdzichu weźmie, kurde, tu jest przejechać teraz tym kombajnem, to naprawdę. Trzeba mieć naprawdę szczęście, jak tutaj wszędzie kolizja jest.
Headerem trzeba machać, gościu.
Co trzeba machać?
Headerem machać.
No i urwę joystick w końcu.
O Boże, ja tu na szerokość nie mogę przejechać.
Gdzie ty tam jedziesz?
No tutaj, nie? Bo tu pomiędzy słupkami, nie? O Boże, obdarłem.
Obdarłeś? O matko.
Wygiąłem zęby.
Mogli... O matko, o kurde. Tu są znaki dwa. W jeden przysunąłem. Dobra, jedź. Będzie... Na przypale albo wcale, gościu.
A jakbym skręcał w lewo, to co byś zrobił?
To ja bym pierwszy pojechał. O Boż! Jak poleciał zboże mi wygniótł.
Mija.
Worek pszenicy teraz.
Kwintal, hehe.
Kwintal. O matko bosko, tu ale będzie przypał teraz wjechać.
Kup piłę.
<gasps>
Gościu! Na spokojnie.
I co ja wam mogę <laughs> powiedzieć? Ja siałem, czekaj, nawóz kiedy to ja siałem? 3 dni temu. Kurde, blade. 3 dni temu, czyli kiedy? W poniedziałek. Jo, w poniedziałek siałem nawóz. I mi się rozsiewacz zepsuł.
Ole.
Dokładnie. I mi się rozsiewacz zepsuł, także teraz mam naprawę rozsiewacza. Że za jakąś godzinę pewnie tata wróci i będziemy dalej z nim walczyć. Bo jakiś down w tej... We fabryce ten przyspawał ośkę i się męczymy już drugi dzień z tym rozsiewaczem. No ale nic nie zrobimy.
Chcesz mój pożyczyć?
Jak już mam wszystko posiane.
Posiałeś?
No mówię, że w poniedziałek posiałem, to ty posiałeś już? Dobra, weź zapal tamtą maszynę. Rozłóż się ładnie. Dobra, wyłącz te awaryjki, bo ci żarówki popękają.
Czekaj, no bo muszę dostosować wysokość. Dobra, taka będzie ok.
Boże, jak rusza tym headerem. To już tam joysticka nie urwał.
No, żeby wysokość się zgadzała. <laughs>
No pewnie. Sam jesteś taka wysokość.
Dwa. <laughs> Spokój. <laughs>
Dobra, gościu, nie denerwuj się.
Co? Grozisz mi?
To chodź.
Gdzie? Do kropki?
No, możemy iść. No ci powiem, że ten rzepak nie jest taki zły tutaj.
Boże, zgasiłem z wrażenia kombajn.
Tak, z mojego rzepaku? Jesteś dumny?
No. Ci powiem.
No to niezłe ci powiem.
<laughs>
I co wam możemy takiego powiedzieć? Zaraz będziemy dzisiaj chyba też nagrywać, a na pewno będziemy ustawiać maszyny na nowej mapie.
Sina.
Osina V1.
V8.
V1. V8 to ty masz silnik w Audi.
XD.
<laughs> V1 i będziemy na niej sobie nagrywać taką serię na większych maszynach, a seria z Rolniczej Doliny pewnie zaniknie.
Zaniknie, dokładnie, wyłączamy ją od prądu.
Tak, odłączamy ją, ciągniemy za kabel
Tam z 50 godzin mamy przegrane, nie? Ogólnie na obydwu save'ach.
z Rolniczej Doliny. Więcej!
No, nawet.
Tam jest dużo, po 60-70 może nawet.
No, no. No zobacz.
Przecież ile czasu trzeba było na ten, poza odcinkiem jeszcze spędzić.
No.
A zwłaszcza jak przed sezonem rozsiewaliśmy wszędzie nawóz.
Si.
Bo nie ukrywajmy, no trzeba było to zrobić, bo by były tak słabe plony, że to by się nie opłacało w ogóle cokolwiek robić tam.
Ja to chyba dwie przyczepy tego jęczmienia nasypię.
Tak? A ja tu może z przyczepę nasypię rzepaku.
Ja mam 2 tony ponad.
Już masz 2 tony?
No. A ja...
2 tony od wieltony, tak?
Gościu, jak ja wieltona zasypię jednym zbiornikiem.
Jak jednym, jak mój New Holland ma chyba 4600 pojemności, nie? To twój ma tak samo.
Nie, mój ma coś koło 6.
Mówisz, że te New Hollandy mają taką dużą pojemność?
6 ponad ma, bo mam 3 tony i jest 46%.
A normalnie sprawdzę, ile mój New Hollandzik ma.
47.
Ty, mój New Holland ma 6,5 tony prawie. To co ja mówiłem, że ma 4600?
Ty nie wiem, ty chyba dwa zbiorniki bizona tam wstawiałeś. Mój ma 6.
No jo, dokładnie, bo silnik trochę przesunąłem.
6400 ma mój. Bo ty tam ten, konie dokładałeś do silnika.
Dokładnie. Wziąłem, zabiłem Michała, wziąłem konie od Michała ze stajni i je tutaj wsadziłem. Nie wiem, jak one się tutaj pomieściły, ale jakoś weszły. Ciężko było, bo wierzgały kopytami.
Zabrały aż.
Co?
Dwie tony zbiornika ci zabrały.
No, dokładnie, tak było.
Jak tam, ile ty tam masz?
Ja już mam 2 tony teraz, w tym momencie.
Muszę wilgotność potem jechać badać.
No, ja będę i tak wszystko suszył.
Ja zobaczę, nie? Bo to może od razu na kurnik wysypię, to wiesz.
No jo, w sumie tak.
Ogólnie u nas będą targi niedługo w niedzielę. Dzisiaj mamy...
No jo.
Więc jak będziecie chcieli jakąś relację, to piszcie w komentarzach.
No, piszcie w komentarzach i oczywiście nie zapomnijcie o łapeczce w górę. Bo jak nie będzie dużo łapek, to będę się wstydził nagrać coś.
Miki?
Tak.
Nauczysz się montować, to coś się zmontuje, hehe.
Ale wiesz, jak się ten, nie wiem ile kurde taki filmik będzie ważył.
<laughs>
Jak się będzie nagrywać kamerką.
No, tak. Nie no tam, ile ważył ten pół godziny nagrywaliśmy?
Ale który półgodzinny?
No ten, co tam w lataliśmy.
Nie wiem. Serio, nie mam pojęcia. Ale czekaj, ja mam kartę w tej kamerce 16 giga.
No, łeb będzie.
No to czekaj, to pół godziny, no to 16 giga to jest tam chyba 16 godzin. To godzina to jest giga.
Aha, no to...
Ojej.
Słuchaj, jeszcze zmontuję, muzykę się włoży,
No.
głos się wyciszy, no, wyrenderuje się, będzie mniej.
No, bo głos będziemy wyciszać jednak chyba, nie? Jakąś się muzykę podstawi.
Jak będą kubotki latały, to może sianokosy będą znowu. To się może się do kubotki.
Tak wcześnie by zrobili tutaj sianokosy? Wątpię.
Ostatnio jesienią były.
No właśnie, jesienią, a teraz jest dopiero wiosna. U mnie trawa dopiero ma ile? 10 centymetrów.
Ja widzę buga już w tym New Hollandzie.
Jakiego?
Bo tu jak otworzysz rurę, nie? To jest taka przerwa i do zbiornika się widzę, jak zboże się wsypuje animację.
Aha. No wiesz, ale też ma jakby tak mało mocy nieraz, nie? Pod górkę to było ciężko.
Mój 8 ciągnie pod górkę, nie? Znaczy się jak muci oczywiście.
A mój pod górkę to tam idzie jak dzik. 10 nieraz nawet.
Boże, tepam się do Deutscha, to przez wszystko się musiałem przetepać, nie?
Heee. A ile nagrywamy już tak ogólnie? Z 5-10 minut chyba, nie?
No, zdążysz na odcinku pola.
No to pole na pewno na odcinku obecne, bo to tam jest więcej jak pewne.
Dim, dim, dim. A ty tam obornika masz dużo na tej pryzmie, widziałem, jak byłem dzisiaj.
No kurde, ja to muszę gdzieś wywieźć, bo już tak srają te krowy. Nie wiem, czy one mają sraczkę, czy zatwardzenie.
Tak tobie 8 cielaków doszło ostatnio.
Cicho tam, kurde. Siostra cioteczna, syna jakiegoś tam, piąta woda po kisielu i po ogórkach mi powiedziała, że ma cielaki na sprzedaniu, to mówię, no wezmę, nie? No i teraz mi doszło znowu 8 cielaków.
Może ja na tej po skarpie muszę lecieć, żeby się tak zabrać dwoma przyczepami, tu nie?
Ej, to ja jak ja tu będę. A ty jakie ty masz przyczepy?
No to i tą Forszaja małą.
Aha, no ja mam dwie forszajtki, także... Nie no, czekaj, jedną chyba sobie podciągnę tylko tu, a drugą zostawię gdzieś tam. Nie, i tak do mama tutaj muszę przyjechać, bo jadę tutaj zaraz na Łubin.
No ja tu jedną na poprzeczniaku sobie zostawiam, a drugą na drugim poprzeczniaku.
Nie no, mi aż tak nie będzie sypać. I mi się nie chce później rozłączać tego.
A mi się chce. Tak nawet...
Pamiętaj, ja ci nie pomogę podhaczyć.
Ja nawet świateł nie miałem podpiętych, to tam co mi szkodzi.
No w sumie. Na przypale albo wcale, nie? Dokładnie, goście. I co ja wam mogę powiedzieć? No, chyba by było tyle z takich rozmów. No. Wam powiem. No i dzisiaj się rozpadała, miałem sobie ogródek orać i uprawiać pod siew na takim małym polu. To tam jest pół hektara, niecałe chyba.
O, nawet nie.
Nie no, będzie, bo to jest długie.
Może być.
Mówię ci, a jeszcze tą skrzynkę tam wyrwiemy, to będzie więcej trochę.
<laughs> Ten tam skrzynki pociągowe wyrywa.
Pół worka dojdzie. Ta pociągowe, jak tam prąd nie płynął z milion lat. Przed naszą erą.
Mhm, tak. A jak biłem młotkiem, to mnie prąd pierdolił.
Kiedy? To chyba ci kamień odskoczył.
<laughs> Kamień ciutku. Ale było jeszcze mokro jest, nie odetchnęło, nie aż tak nie.
Jak? Jak u mnie jest tak sucho na drodze, że jak jadę ciągnikiem, to się nawet kurzy.
Ale nie, chodzi mi tu na Bolusiowie.
Aha.
Było to mam na kołach.
Bo w realu to jest susza jest już jak nie wiadomo co.
Po drodze latały dzisiaj, Boże! Jak jechała jedna za drugą, to ten drugi kierowca to normalnie się bał chyba gaz wcisnąć.
A czemu?
Miał chmurę przed sobą.
<laughs>
Ty miałeś dzisiaj lekcję, żeby widziałeś tam, jak ciężarówki latają? Do Bandosza?
Jak? Ja dzisiaj byłem na debacie w Pleszewie.
O jakiej debacie?
No kurde, tam jakaś debata na jakiś tam temat tam, czekaj. To była za debata? Jestem obywatelem, współdecyduję, o. I tydzień czegoś tam, jakiś tam.
Nie wiem, coś tam było, kurde. Jakieś tam gadanie, kurde, no i kurde, no i kurde, no nie wiem co, kurde. Nudy takie, że jak.
Adamczyk co tam porabiał?
A Lamczyk? No nic, kupił sobie bezy u Fokta i jadł bezy.
To nieźle. A wiesz, że ogólnie pan od polskiego, aka mój wychowawca, idzie w lekarza i sobie załatwia zwolnienie i nie będzie nas uczył?
Ta. U nas tak samo mówił.
Pasuje. <laughs>
Ej, i my z panią jeszcze rozmawialiśmy o statucie, nie? Bo pan chce sobie zmienić statut, żeby go doprecyzować. A pani nam foterkowa mówi, że to nie jest tak łatwo, jak on sobie myśli, bo to musi Rada Pedagogiczna przegłosować, muszą rodzice to podpisać i to nie jest tak prosto, jak on sobie to myśli, nie?
No bo myśli, że nadal jest dyrektorem tej szkoły, a jego czasy minęły 2, 4 lata temu.
No jak, no 4 lata temu.
Jeszcze niektóre nauczycielki do niego panie dyrektorze mówią, no weź mi idź, nie?
No ale no wiesz, no. Tyle lat był dyrektorem, no to teraz tak. Tak trochę lipa, nie? Powiedzieć do niego, no weź, Boguś tam. <laughs>
Łódzka musiała słyszeć.
Co?
To pani Łódzka musiała usłyszeć.
Ale co?
No, że do niego mówią panie dyrektorze, aby opieprzyła pół nauczycielki.
Nie, no czemu?
No, ty jeszcze nie widziałeś.
O Boż, pełno mam.
Jeszcze nie widziałeś.
Czego nie widziałeś?
Jak pani dyrektor się zdenerwuje.
Tak?
No.
To wolę nie patrzeć. Wolę nie ryzykować.
Jak się ogarnie.
Dobra, ja mam już 14 minut, gościu.
Kończy się to na odcinku akurat.
No i teraz podlecę sobie przyczepą, ale chyba by jedną.
Niby taki jęczmień wysoki, a słoma taka średnia.
Ja tu przelecę przez jedną łąkę, przez jakiś o, zły kierunek obrałem. O, przez tą łąkę, o!
Boż.
Kurde, zamoczyłem się. Coś mi tutaj FPS-y spadają na tym Bolusiowie. Chyba tą jedną już odhaczę. I polecę aby jedną.
I ogólnie jakby ktoś znał jakieś fajne mapy do farminga, bo tu będziemy raczej niedługo na Bolusiowy kończyć, no bo żniwa zrobimy, buraki i kukurydza, to tak jeszcze z 5.
No. Ale ja chyba wezmę jednak te dwie przyczepy. No tak myślę, że jeszcze z 5 odcinków góra będzie z tego Bolusiowa. Bo jeszcze pewnie jeden będzie ze żniw jakiś. Później jakieś tam wywożenie obornika, orka czy coś.
Może.
No i później będziemy też chyba zmieniać jakąś mapę. Taką, ale to chyba w taką wtedy bardziej polską, nie?
No się zobaczy, nie?
No. Bo teraz będziemy mieć takie serie, co na dość, na większych maszynkach. No bo jednak przecież Osina to będą jednak duże maszynki.
Znaczy się no bo górale to są jeszcze mała na razie, nie?
No ale jeszcze, no praktycznie ci powiem jeszcze ile mamy pól? 3 pola chyba tam do wymucenia, nie?
Gdzie?
No na góralach. Albo nawet 4. No to wymucimy te pola i będziemy pewnie robić, nie wiem, wszystkiego nie będziemy obrać, może z dwa pola będziemy orać. Zależy, jak nam to wyjdzie, żeby też dużo poza odcinkiem nie robić. I pewnie będziemy następny sezon, żeby to szybko leciało nam.
No to ja tam lubię.
No ja też lubię, tak, ale wiesz, też tak długo sezon, no to też tak trochę nie za bardzo.
No i ogólnie tego naszego Zetorka 7211 postanawiamy wymienić na praktycznie takiego samego, nie?
Praktycznie tego samego już żeśmy wymienili.
Już go wymieniłeś go?
Już go wymieniłem. O Boże, aż normalnie kabel od klawiatury pociągłem nogą. Wymieniłem go, bo mówię, po co już ma być, bo tamten Zetor tak słabo skręcał. No Zetor był taki, no fetor można było powiedzieć, z niego był. I dlatego postanowiliśmy, że go wymienimy. Bo teraz jest fajniejszy Zetor. Nie ukrywajmy.
Miki?
Tak.
Mogę sobie wziąć taką tą HL-kę, HL-kę, Boże. Tą Forsythkę taką niską jak ja mam, wiesz?
Czemu?
No bo na tą moją się chyba mieści coś koło 10 ton.
A na moim 15 wchodzi.
No, to trochę za duże, bym powiedział.
Nie no, czemu?
Te pola, co to są.
Akurat. Kumpel, co ty mówisz?
No, moje 11 mieści.
No to trudno się mówi. No, mnie stać, o.
Ej, a o ile jest mniejszy, o ile jest większy Wielton od niej? Ona mieści 11, a Wielton 8.
Boże, aż zgasiłem.
No.
Dobra, lecimy dalej. I skończymy to pole pewnie i sobie zjadę na farmę case'em. I to z tą jedną przyczepą.
O Boże, nie zauważyłem.
Kogo? Czy czego?
Czego ja nie Twojej przyczepy.
Aha.
Zależy. No i nie mogę jej podnieść, no.
Nie wiem. Podnieś ją lepiej.
Okej.
Tak.
Tak. Podniesiona. <laughs> Stoi.
Podniesiona?
No, jako tako stoi. Motowidłami ją podniosłem.
O matko bosko, czemu ona w poprzek stoi?
No bo tak się zrobiło.
Się zrobiło to wiesz, się robi to...
Cielaki.
Dokładnie. Sam jesteś taki cielok cieloku.
O Boże, na łąkę pojechałem. XD. Czekaj, no. Gdzie ja mam tu? Tutaj co jest? Pszenicka. To tak średnio będzie.
Jasny gwint, ty to jesteś też normalnie.
Dobra, a tak tu mam co? Tu jest jęczmień.
Ty to chyba praktykujesz na przypale albo wcale.
Jęczmień, tu też jest jęczmień. Ty, a my mamy koło siebie te same zboża prawie, że posane wszędzie.
Ta?
No, o kurde, to niezły omijak tu na polu moim.
Zamknie się rura, zamknie, jeszcze koguta wyłączę. Dobra, i palimy case'a. Ja tam przejadę?
No, raczej tak. A gdzie ty teraz jedziesz? Aha, tu na Łubin obok.
Nie, ja jadę teraz tą przyczepą ze rzepakiem do domu.
Mhm. Dobra.
Dobra, najwyżej zobaczymy, co ty żeś tutaj odwalił.
Dobra, ja tu przez las przejechałem.
To niezły las. No dobra, jest dobrze, ta przyczepa stoi, nieźle. Może tak trochę za bardzo jest dyszel skręcony i jedno koło się urwało się, ale to nic.
To nie
Przeżyjemy jakoś to.
Jaka?
Co?
To niezłe pół tony z poprzeczniaka.
Już?
Bo?
O kurde. A to nie jest moje pole?
Nie.
Na pewno? Jesteś tego pewny?
Mhm.
Aha, moje jest obok. Dobra.
I po twojej prawicy.
No jo.
Ogólnie dzisiaj podobnie mają po kurczaki jeszcze przyjechać, więc
Hajs się będzie zgadzał, mówisz?
obornik muszę wywieźć.
A no właśnie. To może coś trzeba zobaczyć jakoś tam z obornikiem, co?
Znaczy się ja będę musiał wywieźć, nie?
No najwyżej mogę ci pomóc, sąsiad.
Mhm. Wiesz, tam raczej pospycham sobie w jedno miejsce i tyle w kurniku, nie?
No, albo w kurniku, albo zepniesz tam na tą pryzmę swoją, nie? A jak ja czekaj, jak ja tutaj wjadę? Dobra. Nawrócę sobie tam.
Ja pryzmy nie mam.
Jak to nie masz?
No normalnie. Ty, ale mi tu klatki spadają. Aha, bo tu tyle dźwięku jest.
Nie masz pryzmy?
Ej, co zobacz, jak chcesz.
Czekaj, nie ta strona. O kurde i...
Ale zabi...
Dobra. No jak ja idę zobaczyć i chyba kończę ten odcinek u ciebie na gospodarstwie. Jest tam porządek chociaż? Posprzątałeś? Odkurzyłeś?
Nie.
Dywan wyczepałeś?
Dywan tak. I coś innego przy okazji.
Aha. A to na którym Bolusiowie tutaj była taka pryzma?
Bolek sobie zrobił tylko.
Aha.
Biegnę.
Co? Gdzie ty miałeś tę pryzmę?
No tu była, nie?
No, to sobie Bolek zrobił na Bizona.
Aha. Takie coś.
Dodał.
O, tutaj można zaprezentować gospodarstwo Michała. Tu taczkę jakąś i starą betoniarkę. A ta betoniarka w ogóle użyteczna?
Znaczy się, no jak jest potrzebna, to użyteczna, nie?
Aha.
11, 12 pod górkę.
To ty masz ładnie te maszynki pochowane nawet. Tu masz pług. Tu masz kosiarki. Tu masz jakiś oprysk stary. Tu masz jakiś osprzęt. Ale dobra, ja tu przelecę się przez zboża.
Ja go kupiłem specjalnie teraz niedawno. Ej, a wiesz, że ogólnie takiego pilmeta jak ja tu mam na Bolusiowie? To takiego samego Magus i z Deutschem latał nim wczoraj?
Tak?
U nas na wsi ogólnie to taki sam Deutsch jest jak ja mam tutaj na Bolusiowie i taki sam pilmet jak ja mam i taki sam zestaw jeździ. Wczoraj widziałem.
Dobra. Także co, komentujcie, subskrybujcie i napiszcie w komentarzach właśnie, na jakie mapy polecacie. I oczywiście strzelcie sobie łapeczkę. Ej, Michał, no weź. Ja kończę ten odcinek z Michałem, który lubi ssać palec. Na razie, cześć.
Na razie.